Ciekawe, czy teraz trochę dalej się cofniemy, czy też takie małe cząstki krasy. O! O. O, nie, nadal to mam. Wystarczy. Zostało nam trochę pieniędzy po opłaceniu twojej operacji. Nie musisz się martwić. Niewinne kłamstewko. O, to jest ta jego żona. Taka jest prawda, tak? Nie. Jestem pewny, że... Przestań. Nie lubię, gdy kłamiesz. Przekalkulowałam nasze finanse. Wiem, jak to wygląda. Dlaczego próbujesz mnie przekonać wbrew mojej woli? River, potrzebujemy pieniędzy na twoje leczenie. Rozumiem, że Ania wiele dla ciebie znaczy, ale to zbyt dużo. Chodzi mi o to, że ona... Ona nawet nie jest... Wiesz, co mnie, mnie uszczęśliwi, Johnny? Co? Wiesz? Więc ja... Tylko mam nadzieję, że będziesz mnie wspierał. River. Gdy dotrą papiery dotyczące mojego leczenia, nie podpiszę ich. Twoja sprawa, co zrobisz z naszymi pieniędzmi. A jeśli mógłbyś spełnić moje życzenie, to chciałabym, żebyś dokończył budowę tego domu. Gdy będziesz już tu mieszkam, mieszkał, chciałabym, żebyś się nią opiekował. Odwiedzał ją, mówił do niej, dodawał jej otuchy. Nie chcę, żeby była samotna. A co z tobą? Będę szczęśliwa. Johnny? Tak. Zrobiłam to dla ciebie. Powiedz mi, co to jest? Co? Po prostu powiedz mi, co to jest. To królik. Wygląda tak samo jak pozostałe, które zrobiłaś. Co jeszcze? Hmm, jest zrobiony z papieru. Co jeszcze? Jest żółto-niebieski. Dobrze, co jeszcze? River. Napisałem dla ciebie piosenkę. Okej. Chciałabyś jej posłuchać? Tak. Nie musiałeś wnosić fortepianu na górę. Doskonale cię słyszałam przez otwarte drzwi.
Piosenkę nazwałem Dla River. Dlaczego tak banalnie? To jest tylko nazwa tymczasowa. Kim jest Ania? O kim oni mówią? Jeżeli jest taka ważna, nie powinniśmy jej zobaczyć w jego późniejszych wspomnieniach? Zgaduję, że nie dotrzymał tej obietnicy. Chyba że... Chyba że co? Nieważne. Hej, czy to nie jest ta sama piosenka, którą grały dzieciaki? Domyślam się, że to on je nauczył. Wiesz co? Jestem na to wszystko za męski. Kontynuujmy. Zdobyłem już połączenia wspomnień. Idziesz, czy chcesz się rozejrzeć? Idź sam, dogonię cię. Nie tęsknisz za dniami, kiedy konwersja audio wspomnień na format M P osiem była legalna? Wydaje mi się, że podczas pierwszego roku mojej pracy przyniosłem do domu ponad dwa tysiące piosenek. O, kto to? Nikolas. Mówię ci, nie mamy innego wyjścia. A jeśli byśmy go przenieśli bokiem? Spójrz na nas, John. Jesteśmy już za starzy na noszenie fortepianu. Wiesz co? Wiesz, że to może być dla ciebie zbyt duży wysiłek. Niech się zajmą tym profesjonaliści. To wszystko, co mogę dla ciebie zrobić. To jest jakiś jego kolega, który miał mu pomóc wnieść ten fortepian dla żony.
Wreszcie. Hm, spójrz, co tutaj jeszcze mamy. O. Zaczął rozbudowywać dom, tak jak obiecał. Założę się, że kiedy zobaczyli ten klif, nie przeszło im przez myśl, że jest groźny sam w sobie. Nick zadzwonił i poprosił, żebym przyszła. Przyniosłam ci marynowane oliwki, to twoje ulubione, prawda? Słyszałam już o River. Wszystko będzie dobrze? Jej choroba została zdiagnozowana w bym zbyt późnym stadium. Na całe szczęście jest uleczalna. Ale te rachunki za leczenie. Izabel, nie możemy sobie pozwolić na dokończenie dobudowy. Ledwie nam starcza pieniędzy na lekarstwa. Kamień spadł mi z serca, że wszystko będzie w porządku, jeśli chodzi o jej zdrowie, ale nie wiesz, jak dużo to miejsce dla niej znaczy. River się załamie. Pomogłabym, ale Ted i ja ledwo wiążemy koniec z końcem. Co teraz zrobisz? Ja pójdę jej powiedzieć, że damy sobie radę. Że mamy wystarczającą ilość pieniędzy. Nie chcę, żeby zrobiła coś głupiego. Chyba nie powinieneś jej oszukiwać. Nic nie zrozumiesz, Izabel. Gdyby się dowiedziała, jaka jest prawda, nie jestem pewien, co by zrobiła. Co z tego? Jeżeli postanowi poświęcić swoje życie dla tego miejsca, niech tak będzie. To jest to, czego naprawdę pragnie. Nie lubię, kiedy myślisz, że wiesz, co jest najlepsze dla innych. A ja nie lubię, kiedy tak do mnie mówisz, Izzy. Myślisz, że chodzi tylko o nią?
A co ze mną, Izabel? Po tych wszystkich latach nie mogę chociaż raz być samolubny? Nie chcę być sam. Nie pozwolę jej umrzeć. To aroganckie. Nie dbam o to. Dokąd idziesz? Idę na klif, żeby przynieść coś River. Chcę jej sprawić małą niespodziankę. Nie postępujesz mądrze. Nick prosił mnie, żebym ci to dała. Mówi, że tytuł tej piosenki to Wszystko będzie dobrze. Nie będzie. Chyba ta pozytywka, co jest, była później w tym w tym pokoju zabaw.